Marszałku, Wysoka Izbo. Koń jaki jest, każdy widzi, to jest bardzo dobra definicja konia z Nowych Aten księdza Benedykta Chmielowskiego. I tak samo, kto to jest dobry analityk, to też wiadomo. To nie można ustalić przez głosowanie, nie może tego ustalić Sejm, to wiedzą tylko praktycy. Jak słuchałem tych, głosowałem nad 163, o ile pamiętam, artykułami tej ustawy, tak myślałem, potrzebna jest jedna ustawa, która by mówiła, analityk działa dobrze w granicach swoich możliwości, umiejętności i tyle. Tutaj się chwalił poseł chyba z PiS-u, że tam jest taki paragraf, który zobowiązuje analityków do pogłębiania swojej wiedzy. A może trzeba było tam zrobić, że ma poszerzać swoją wiedzę, a nie pogłębiać. Albo jakoś podobnie. Przecież to jest śmieszne, proszę państwa. To wszystko jest śmieszne. Ktoś może kończyć wydział nie biologii, tylko nanobiologii, bo może na tym uniwerku nie ma wydziału biologii, tylko jest nanobiologii albo mikrobiologii. I co to jest zły kierunek? Przepraszam bardzo. No oczywiście, jest tysiące rozmaitych, rozmaitych kierunków, które się powstają. I zapewniam państwa, że loty kosmiczne robili ludzie, którzy nie kończyli Wydziału Lotów Kosmicznych. Także proszę, proszę łaskawie, my się wstrzymamy od głosu nad tą ustawą, ponieważ ona jest tak samo głupia jak poprzednia, więc nie ma to żadnego znaczenia. A tam, że tak powiem, poprawia kilka, kilka drobiazgów, więc nie chcemy głosować przeciwko tej ustawie, bo ostatecznie nic tam nie szkodzi. Ale proszę państwa, pozbądźmy się myśli, że Sejm może wszystko uregulować. Życie jest znacznie ważniejsze niż formułki prawne. Kolega Braun jeszcze tutaj chce bardzo ważne sprawy dodać na końcu. Dziękuję.